Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj krótki materiał, bo jak widać moje nowe nabytki są niewielkiej ilości, za to bardzo fajne i sprawne. Może zaczynając od tutaj przecinaków, akurat są przecinaki do przewodu, ale bardzo są przydatne z uwagi na to, że bardzo fajnie się wycina to wszystko z ramek. Według specyfikacji od naszych chińskich przyjaciół mają one możliwość przecięcia drutu miedzianego do 1 mm. Akurat nie próbowałem przecinać żadnych drutów. Bardziej właśnie mam pod kątem tej modelarstwa i wycinania z ramek. Głównie chodzi o tę płaską końcówkę, gdzie można wyciąć sobie z ramki. Za chwilkę pewnie pokażę co i jak. Jeśli chodzi o same wykonanie, kosztowały mi one z 10 zł mniej więcej, do 15 powiedzmy. Już nie pamiętam dokładnie, już nawet nie pamiętam, z jakiej to strony dokładnie kupowałem. Postaram się rzucić Wam jakiś link do tego, jeśli ktoś by chciał zakupić. Ale jeśli chodzi o wykonanie, jestem bardzo zadowolony, bo za tą cenę po prostu są fajne uchwyty, które się nie ślizgają ręce. Są ostre i to nawet bardzo ostre. Już tam jedną rzecz tam próbowałem sobie przeciąć. Także niedługo pokażę. Drugim moim nabytkiem są ręczne wiertła. Zwłaszcza jeśli chodzi o sam zestaw wierteł, jest bardzo dużo takich malutkich wiertełek. Tutaj oprócz modelarstwa też planuję małe nawiercenia na przykład w płytkach drukowanych, w jakichś moich wydrukach. Także jeśli chodzi o wykonanie, tutaj cała obudowa tutaj tego tej wkrętaka, można powiedzieć, to wiertła, nie wiem jak to nazwać, wiertła ręcznego, może tak. Jest aluminiowa. Wiertła są nawet spoko jakości. Jeśli chodzi o samo wykonanie, nie jest złe, lekko może tam gdzieś tam coś poskrzypiwać, piszczeć. Bardziej chodzi o ten uchwyt tutaj. No nie spodziewajmy się, że będziemy tutaj cisnęli to i wiercili, nie wiem, w betonie czy nie wiadomo w czym. Bardziej to są jakieś drobne, lekkie prace. Jak próbowałem wiercić się w jakichś twardszych plastikach, no to przy mocniejszym dociskaniu takich małych wierteł po prostu się ślizgały i wpadały do środka, także bardziej bym stawiał na ostrość wiertła i raczej miększe materiały niż jakieś super twarde, bo to raczej nie jest zadanie tego. To fajnie jest do dioramek na przykład wywiercić coś, czy jakimś miękkim plastiku poprawić dziurę, albo właśnie przewiercić, bo potrzeba nam na coś. To raczej spoko, raczej płytki drukowane Też raczej powinno się dać przewiercić, znaczy trochę może więcej trzeba będzie trochę tam użyć czasu na to, ale raczej powinno iść. Ogólnie jestem bardzo zadowolony z tego zakupu. Kosztowało to też niewiele drożej, chyba do 15 zł mniej więcej. Także akurat ceny może nie do końca tam teraz będą adekwatne, bo to się oczywiście zawsze zmienia. Ale powiedzmy szukałem narzędzi do 20 zł i bez problemu je znalazłem na tych naszych chińskich stronach. Czekałem nawet chyba niedługo, bo tam do około 2 tygodni, tak więc w miarę szybko wszystko przyszło. Także nie było źle. Za chwilę może po prostu zademonstruję Wam, jak to powiedzmy wszystko działa fajnie. Moim obiektem testowym będzie ramka z wypraskami dla zabawki z mojego synka. Jedną tutaj rzecz sobie akurat wyłamałem, trzeba sprawdzić w ogóle jak się wyłamują. Ogólnie plastik jest dosyć dobrej jakości, jeszcze w sumie zdziwiłem jak na taką chińską zabawkę. I dosyć taki śliski. Byłem właśnie ciekaw, jak się zachowają obcinaczki zwłaszcza, które powiedzmy będą musiały nam obciąć ten materiał nadmiarowo. Wyłamując oczywiście się tworzą różne nadżerki, nadlewki, które trzeba potem zeszlifować. Z kolei łatwo, powiem Wam, się naprawdę łatwo to tnie. Najpierw wezmę te cieńsze elementy, żeby po prostu pokazać, jak się zwykle przy modelarstwie wycina. Łe, nawet nie poczułem. Krawędź jest dosłownie delikatnie chropowata. Nie wiem, czy będzie tutaj widać. Może przyostrzy coś. No, chyba nie widać zbytnio. Dosłownie to jest mała tutaj nadlewka, którą wystarczy leciutko spiłować i nie ma problemu. Tutaj może być troszkę lepiej, może widać. O, jest taki mały dzędzelek. Też łatwy do zeszlifowania. Ogólnie bardzo ostro to tnie. Jeszcze jestem ciekaw przy grubszym plastiku, na przykład takim. Ło, jak w masło wchodzi. Powiem Wam, że naprawdę są świetne. Grubsze też, troszeczkę więcej siły trzeba użyć, ale tną naprawdę super. Także moim zdaniem to jest naprawdę fajny nabytek. Chyba jedno z podstawowych narzędzi, jeśli chodzi o modelarstwie. Bardzo, bardzo mi go brakowało, w końcu go kupiłem. I u Chińczyków jest bardzo tani i moim zdaniem jeden z must have'ów. Oprócz nożyka modelarskiego, który ostatnio sobie zakupiłem, nawet się mogę pochwalić, podobny. Akurat było w zestawie taniej niż same ostrza. Były dwa takie plus zestaw ostrzy, także w sumie ja i żona teraz mamy trzy takie <laughs> ostrza. Nigdy nie za wiele, także bardzo się przydają. Moim zdaniem spoko. Jestem teraz ciekaw trochę tego wiertełka, jak to mniej więcej będzie wierciło. Może coś takim cieńszym wiertłem, bo to głównie o to mi chodzi. No dosłownie są naprawdę mikroskopijne. Mam nadzieję, że będzie coś ich widać. Może i najmniejsze, żeby tam się nie męczyć z nim, przypadkiem nie złamać w takim plastiku. No, tylko demonstracja.
Dobrze, spróbujmy to skręcić. Trochę mi się palce spociły i się ślizgają, ale chyba damy radę. I spróbujmy lekko nawiercać. Zobaczmy, ile to... O, właśnie o tym powiedziałem. Za mocno naciśnie człowiek i zaraz to wszystko wpada. No, może bym się musiał spróbować to obkleić jakoś taśmą, żeby to jednak zachowywało trochę gripa, bo czy tam przyczepności, bądźmy bardziej po polsku mówmy, bo trochę ciężko widać, żeby to wiercić. Nie wiem, czy nie za twardy plastik, bo się trochę to i też za śliskie, bo się ślizga to wiertło, nie chcę z kolei za mocno dociskać. No jak słychać, trochę to skrzypi, pewnie jakiś tam WD-40 załatwi sprawę. No niestety tutaj trochę gorzej. O, może tutaj jak zacznę, czy się jakoś przewiercimy. O, chyba raczej nie. To chyba trochę za twardy plastik. Przynajmniej nie chcę tam próbować za bardzo wciskać i żeby to przewiercić, albo po prostu złamać wiertło. No niestety nie wiem, czy mam coś podobnego, żeby pokazać. O! Nawet mam coś fajnego. Jeden z moich testowych wydruków nie do końca udany, ale może być świetny, jeśli chodzi o drukowanie. To było akurat PLA. O, widzę, że już nawet lepiej idzie to wszystko, już coś się tam pojawia. Jest jakieś tam małe wgniecenie. Bo nawet nie chcę za bardzo to wszystko mocno wciskać. O, zwłaszcza, że nie mogę dobrze skręcić. Ale widzę, że jak już załapię wiertełko, to jakoś wam to wyciszę. To już zaczyna się coś pojawiać. Nie wiem, czy to będzie akurat widać. O, chyba widać taką małą dziurkę. Musiałem się trochę nawiercić. Ogólnie to jest dosyć sporo, bo tutaj akurat jak drukowałem, to praktycznie tu jest lity filament, nie ma tutaj wypełnienia. Także to jest też znacznie twardsze. O, nawet widać, że dosyć jest sztywna tutaj, małe rozwarstwienie tutaj wydruku było. No i plus jeszcze nie drukowało się wszystko dobrze z tej strony. Ale powiem tak, ja bym pewnie jeszcze obkleił to wiertło, żeby mógł mocniejszy nacisk przyłożyć. To myślę, że bez problemu bym to przewiercił. Nawet to wiertło jest za 15 zł, no nie spodziewajmy się nie wiadomo czego, zwłaszcza, że po tych wiertłach, które są. Jakbym raczej używał tego do wiercenia się w większych plastikach, to moim zdaniem by pewnie jeszcze nie powinien być kłopotu, przynajmniej No nie utopiałbym plastików. Jak próbowałem to kiedyś, mam dremel, to dremelem zrobić, to po prostu o tej szybkości, nawet na najniższych obrotach ten plastik zaczynał się tutaj cały nadtapiać i to po prostu źle wyglądało i było więcej roboty przy tym, niż to było warte. Także z tego jestem zadowolony, chociaż nie jest to perfekcyjne narzędzie, ale jeśli ktoś miał jakieś pianki, coś takiego, to raczej bez problemu sobie zrobi nawierceniem większy nawet wiertłem, żeby tutaj coś osadzić i raczej nie będzie miał kłopotu z taką obsługą. Mówię, to jest zabawa dla, powiedzmy, może bardziej zaawansowanych modeli. To akurat mam plany co do mojej ciężarówki Volvo i tego wiertełka, także plus jeszcze parę innych rzeczy. Także myślę, że mi się jakoś to przyda. Naprawdę polecam te obcinaczki, są świetne, ostre i bardzo tanie. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.